Witajcie, witajcie, dziękuję za subskrypcję, dziękuję, że tu wracacie. Pytanie jest takie, czy tęsknicie za czasami, kiedy motocykle miały duszę, a nie tylko ekrany dotykowe? Tryby jazdy sterowane satelitą i takie tam. No i właśnie dzisiaj trochę cofniemy się w czasie, ale bez opuszczania dwudziestego pierwszego wieku. Zapnijcie kaski, zapaszcie kawę i zostańcie do końca, bo zobaczycie klasyczne maszyny, na które was stać, no i takie, które kupicie pewnie dopiero po wygranej w lotto. W dzisiejszym zestawieniu mamy tylko sprzęty o pojemności powyżej stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i podzieliłem je na trzy kategorie cenowe. Tylko że dajcie znać w komentarzach, czy wy byście nie poukładali tego trochę inaczej. Bo nie wszystko mi idealnie siedzi w swojej kategorii, ale jakoś to podzielić musiałem. Także gdybyście się z jakąś kategorią nie zgadzali, to luz, dajcie znać w komentarzu. Lecimy. Klasyczne motocykle, które można jeszcze kupić w dwudziestym pierwszym wieku. Pierwsza kategoria to są tanie motocykle i tutaj dominują chińscy producenci. Po pierwsze Jawa, która oferuje dwa modele warte uwagi, trzysta pięćdziesiąt O H C i sześćset pięćdziesiąt O H C. Oba motocykle nawiązują do klasycznego designu, różniąc się głównie silnikami i trochę rozmiarem. Jawa trzysta pięćdziesiąt O H C wyposażona jest w jednocylindrowy silnik o pojemności trzystu dziewięćdziesięciu siedmiu centymetrów sześciennych, który generuje dwadzieścia siedem koni. I maksymalna prędkość, którą ten motocykl może się poruszać, to jest jakieś sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Jawa sześćset pięćdziesiąt O H C z kolei posiada mocniejszą dwucylindrową jednostkę o pojemności sześciuset czterdziestu czterech centymetrów sześciennych, która generuje czterdzieści koni, co pozwala na osiągnięcie prędkości według producenta do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Może się uda z górki. Ceny to około dwadzieścia cztery tysiące złotych za trzysta pięćdziesiąt i dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset za większą Jawę sześćset pięćdziesiąt O H C. I jak jesteśmy przy tych motocyklach Jawy, ja wiem, że one kuszą z dwóch powodów. Po pierwsze, dla wielu ludzi to jest sentyment, po drugie, no one rzeczywiście są tanie. Rozmawiałem na targach motocyklowych w Warszawie z przedstawicielami Jawy i oni twierdzą, że oczywiście ten design nawiązuje do historycznej Jawy, ale że technologia nowoczesna, a w ogóle to jest jedyna firma ze wszystkich na świecie, która jeszcze nadal jest w prawowitych rękach oryginalnych właścicieli, a nie została kupiona przez Chińczyków. To mówią ludzie z Jawy. Z drugiej strony, jak się czyta komentarze na czeskim YouTube, YouTube i o ile można uwierzyć tłumaczowi automatycznemu, który te komentarze tłumaczy, to nie do końca jest to prawda, dlatego że rzeczywiście motocykle Jawa te nowe, czyli te, które można znaleźć na stronie e jawa kropka com, są składane w Czechach, ale części do nich przyjeżdżają z Chin, więc jest to chiński sprzęt składany w Czechach. No, jest to pewne ominięcie prawdopodobnie sformułowania, że jest robiony w Chinach, no bo nie jest robiony w Chinach, tylko jest częściowo robiony w Chinach, nie wiem jak to określić. W każdym razie, kiedy poczyta się komentarze na czeskim YouTube i przetłumaczy je, pod recenzjami czeskich dziennikarzy, recenzjami właśnie motocykli marki Jawa, no to Te recenzje nie są zbyt przychylne i, i królują e, informacje o niezbyt wysokiej jakości i królują informacje o tym, że nie, nie za dobrze ten motocykl brzmi. Z brzmieniem można sobie poradzić, z jakością już trochę gorzej, więc jeżeli mieliście jakąś styczność z tymi nowymi Jawami, dajcie znać w komentarzu, czy ta jakość może się poprawiła, a może Czesi po prostu przesadzają, no bo to było kiedyś ich takie małe dziecko motoryzacyjne jak u nas Junak, a teraz Czesi mieli nie wiadomo jakie oczekiwania po tym, co jest sprzedawane za, jak słyszeliście, dwadzieścia parę tysięcy złotych nowe. Więc dajcie znać, jeżeli mieliście styczność z tą nową Jawą. Ja tylko na tym siedziałem, od razu mówię, nie jeździłem tym jeszcze. Może się uda w tym roku pojeździć na tych Jawach, jak znajdę coś swojego rozmiaru. Kolejna propozycja w kategorii tanie, no czyli chińskie, to jest Benda Shinshila pięćset. To jest, jak mówi producent, klasyczny cruiser z charakterem retro i napędza go dwucylindrowy, chłodzony cieczą silnik o pojemności czterysta dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, który generuje czterdzieści siedem koni i czterdzieści pięć niutonometrów momentu obrotowego. Ten motocykl wyposażony jest w LEDowe oświetlenie, cyfrowy kokpit i tak dalej. Benda Shinshila pięćset kosztuje trzydzieści tysięcy złotych bez jednej złotówki i też podpowiadam, że jest mniejszy brat tego motocykla, jest Shinshila sto dwadzieścia pięć. Jestem ciekaw, czy kupilibyście chiński motocykl i dlaczego tak, albo dlaczego nie, a może macie te chińskie motocykle, no i chcielibyście zawalczyć o opinię na ich temat, więc zapraszam do komentarzy. Tymczasem no, jesteśmy w tej grupie budżetowych motocykli, tanich, czyli jak mówiłem najczęściej chińskich, no więc proszę bardzo, kolejny chiński motocykl junak M dwanaście Vintage czterysta. Jak mówi producent, to stylowy cruiser o charakterystycznym wyglądzie retro, <laughs> już gdzieś to widziałem. Motocykl ten oferuje jednocylindrowy silnik o pojemności czterysta jeden centymetrów sześciennych, ma czterdzieści dwa konie. No, dzięki temu nadaje się dla początkujących motocyklistów i dla osób, które preferują spokojniejszą jazdę, znaczy taką bardzo spokojną nawet. Junak M dwanaście Vintage czterysta kosztuje około dwadzieścia jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, te ceny się trochę wahają w zależności od tego, gdzie patrzymy. I on też ma mniejszego brata sto dwadzieścia pięć, jakby coś. Jest też junak M dwanaście sto dwadzieścia pięć, jest sporo tańszy. No ale my tutaj dzisiaj mieliśmy zajmować się motocyklami o pojemności większej niż sto dwadzieścia pięć, więc tylko luźno o tym wspominam. Kolejny motocykl, który jest klasyczny z wyglądu, ale można go nadal kupić w dwudziestym pierwszym wieku, to Q J Motor S R V sześćset V. Łatwo zapamiętać, nie? Ten motocykl to cruiser z silnikiem V dwa, to jest bardzo ciekawe, o pojemności sześćset centymetrów sześciennych. On ma sześćdziesiąt koni i pięćdziesiąt sześć niutonometrów momentu. Nie wiem, jak Chińczycy to zrobili, że V K ma więcej mocy niż momentu, ale okej. Motocykl łączy klasyczny styl z nowoczesnymi rozwiązaniami, jak mówi producent. Jest cyfrowy wyświetlacz, pełne oświetlenie L E D i cena tego wynalazka to trzydzieści tysięcy złotych. Jeżeli któryś z tych sprzętów, tak jak ten na przykład Q J Motor, wpadł Wam w oko, no to dajcie znać. No i tą propozycją zamykamy listę budżetowych motocykli retro, które można kupić w dwudziestym pierwszym wieku, tych, które wyglądają klasycznie, ale nadal są dostępne.
Dajcie znać, czy któregoś producenta albo któregoś modelu tutaj zabrakło. Jeżeli tak, no to możemy zawsze stworzyć kolejną listę, więc zapraszam do sekcji komentarze. I teraz przed nami średnia półka, natomiast tutaj przestrzegam i też odsyłam do komentarzy, jeżeli byście się nie zgadzali z którąś propozycją z tej tak zwanej średniej półki. Ja to zupełnie subiektywnie ułożyłem. I dla mnie średnia półka nie zawsze oznacza średnią półkę cenową i dla mnie to też często oznacza trochę wyższą jakość niż ta jakość budżetowa. Czasami zdarza się tak, że niektórzy producenci sprzedają motocykle w bardzo podobnej cenie jak chińska konkurencja, ale one są po prostu jakościowo odrobinę lepsze. Albo firma ma większe doświadczenie i ma te rozwiązania lepiej dopracowane. Więc średnia półka w cudzysłowie, jeżeli się z którąś propozycją nie zgadzacie, zapraszam do komentarzy. Spośród modeli, które wyglądają na klasyczne, ale można je kupić w dwudziestym pierwszym wieku, to króluje chyba w średniej półce Royal Enfield z modelem Classic trzysta pięćdziesiąt. Tutaj mamy jednocylindrowy silnik trzysta czterdzieści dziewięć centymetrów sześciennych pojemności, dwadzieścia koni mocy i jego większy, młodszy brat, czyli Royal Enfield Classic sześćset pięćdziesiąt. On oferuje mocniejszą, już dwucylindrową jednostkę o pojemności sześćset czterdzieści osiem centymetrów sześciennych i generuje czterdzieści siedem koni mocy. Oba modele zachowują klasyczną stylistykę i oferują autentyczne wrażenia z jazdy. Tu nie mamy owiewek żadnych, tylko cały wiatr na klatę, tak jak kiedyś to się robiło. Classic trzysta pięćdziesiąt kosztuje jakieś dwadzieścia pięć i pół tysiąca złotych, sześćset pięćdziesiąt to już wydatek rzędu trzydziestu sześciu tysięcy złotych. I z tego miejsca tylko przypominam, że Classic sześćset pięćdziesiąt to jest nowość tegoroczna i Royal Enfield wypuścił go w bardzo ciekawej gamie kolorystycznej. Co prawda są tylko trzy czy cztery kolory do wyboru, ale każdy z nich jest wyjątkowy. Mamy wersję zupełnie chromowaną, mamy wersję taką, nie wiem jak to nazwać, taki mydelniczkowo-zielony, no i mamy też wersję czerwoną. Więc może warto, jeżeli szukacie motocykla klasycznego w dwudziestym pierwszym wieku, to może warto tam zajrzeć. I dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że Royal Enfield powinien się znaleźć wśród marek e, tanich, czy tak jak ja go umieściłem, wśród marek ze średniej półki, bo sam tutaj nie byłem pewien, gdzie go umieścić. Kolejna propozycja motocykli klasycznych ze średniej półki to jest Kawasaki W dwieście trzydzieści i W osiemset. To jest esencja klasycznego japońskiego stylu. W dwieście trzydzieści ma silnik dwieście trzydzieści trzy centymetry sześcienne, niecałe dwadzieścia koni mocy, a W osiemset z kolei blisko osiemset centymetrów sześciennych, które generuje pięćdziesiąt dwa konie. Zarówno dwieście trzydzieści, jak i osiemset na pierwszy rzut oka wyglądają podobnie, a różnią się jedynie silnikiem i rozmiarem. Tylko że różnic jest więcej, między innymi w wykończeniu. Natomiast oba te motocykle łączy dosyć ascetyczne wyposażenie. W dwieście trzydzieści kosztuje dwadzieścia cztery tysiące złotych, a Kawasaki W osiemset jest dostępny od czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych. I warto tutaj zauważyć, że te ceny Kawasaki trochę spadły, zwłaszcza modelu W osiemset, dlatego że ten model akurat, mimo że jest wyjątkowo ładny, miałem okazję też siedzieć na nim na targach motocyklowych w Warszawie, Odbiorcy na zachodzie mają problem z tym motocyklem, dlatego że on jest niewspółmiernie drogi do tego, co daje. Tutaj Kawasaki chyba próbowało zrobić taki model premium dla wybranych z tym W osiemset, tylko to trochę się nie udało, bo o ile on jeździ spoko, to nie jest wart dopłacenia tej różnicy, która dzieli go od Royala Enfielda. To nie jest moje zdanie, tylko to jest zdanie dziennikarzy z zachodu i generalnie Kawasaki z modelem W osiemset podobno na świecie ma problem. Zobaczymy, jak będzie w Polsce. Nie jest to typowy sprzęt, na którym generuje się ogromne obroty w Polsce, no bo u nas jednak młodzież to koniecznie chce plastiki, a jak ktoś jest trochę starszy, to szuka chyba więcej wygody. Taki jest mój odbiór sytuacji. Jeżeli się mylę, dajcie znać w komentarzach, oczywiście zapraszam do dyskusji, no bo jest o czym. Lecimy z kolejną marką, no tutaj zdecydowanie właściwe miejsce jest to średnia półka cenowa i no dosyć wysoka półka jakościowa. Mowa o marce Triumph. Triumph w tej kategorii Modern Classic proponuje nam dwa Triumfy Bonneville T sto i T sto dwadzieścia, które różnią się głównie pojemnością silnika, odrobinę różnią się też rozmiarem, i dwa Scramblery. Ale zacznijmy od Bonneville'ów. Bonneville'ów, Bonneville. Zacznijmy od modelu Bonneville. A, no, wybrnąłem. T sto, czyli ten mniejszy, posiada silnik dziewięćset centymetrów sześciennych i sześćdziesiąt pięć koni mocy, a T sto dwadzieścia no to jest jeden i dwa litra i osiemdziesiąt koni. To jest model Bonneville, a Scrambler dziewięćset z kolei zachowuje klasyczny styl przy większym prześwicie i offroadowym charakterze. Bonneville T sto to jest pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych około, T sto dwadzieścia, czyli ten większy, to sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, a Scrambler zaczyna się od pięćdziesięciu ośmiu i pół tysiąca złotych. Tylko warto tutaj dodać, że Scrambler także ma większego brata, napędzanego naprawdę niesamowitym silnikiem jeden i dwa litra. Dwa cylindry po sześćset centymetrów pojemności generują trzęsienie ziemi za motocyklem. E, może Was ten model również zainteresuje, tylko że tutaj już wchodzimy w półkę cenową rzędu siedemdziesiąt tysięcy złotych, więc większy Scrambler, trochę droższy Scrambler. No i teraz Honda. I tutaj uwaga, obecność Hondy w grupie średnie, trochę średnio mi pasuje. Jak omówimy te modele, to zaraz Wam powiem, dlaczego ja uważam, że chyba nie do końca w tej kategorii Honda się powinna w tym momencie znaleźć. Wydaje mi się, że powinna trafić do budżetowych motocykli, ale o tym za chwilę. Honda ma dla nas model Rebel, czyli dokładnie C M X pięćset Rebel, który posiada dwucylindrowy silnik, czterysta siedemdziesiąt jeden centymetrów pojemności, czterdzieści sześć koni i jego większy brat Rebel tysiąc sto ma litrowy silnik generujący osiemdziesiąt siedem koni. Model tysiąc sto oferuje również więcej wyposażenia elektronicznego, w tym tempomat. Mniejszy Rebel pięćset kosztuje, uwaga, dwadzieścia osiem i pół tysiąca złotych. Jego większy brat, model tysiąc sto, kosztuje czterdzieści osiem tysięcy złotych. No i teraz, dlaczego mi się wydaje, że Honda z tymi modelami akurat niekoniecznie powinna znaleźć się w średniej półce, tylko raczej bym ją zaczął pchać niżej, mimo że jakościowo rzeczywiście no to jednak jest Honda i ja jestem spokojny, że to się nie rozsypie. Honda podjęła ciekawą walkę z chińskimi producentami motocykli, dlatego że wielu producentów w Japonii, no i w Europie, Trochę ma problem z tym, że Chińczycy oferują niezłą jakość za dużo mniejsze pieniądze. I teraz co z tym zrobić? Można z tym walczyć, można pompować ogrom pieniędzy w promocję i mówić, zobaczcie, no ale my byliśmy pierwsi, dlatego jesteśmy lepsi, a tamci to sprzedają podróby. Albo można zrobić to, co zrobiła Honda, czyli jak nie możesz z kimś wygrać, to się do niego przyłącz. Honda utworzyła w Chinach oddział firmy, który zajmuje się produkowaniem motocykli tylko na chiński rynek i gdyby te motocykle ściągnąć do Polski i podoliczać wszystkie opłaty, waty, cła, akcyzy i tak dalej i dodać koszt transportu, to motocykle, która, które Honda jako podmarka Hondy sprzedaje w Chinach, w Polsce kosztowałyby pięć sześć tysięcy złotych. Więc oni zaczęli iść w kierunku pokonywania Chińczyków na ich własnym polu. No i zastanawiam się teraz, jeżeli nowy Rebel pięćset kosztuje dwadzieścia osiem czy dziewięć tysięcy złotych, to jest z jednej strony Honda i jakość jest naprawdę spoko, a z drugiej strony, kurde, no nowa Honda za, za trzy dychy? No przyznacie sami, że to jest dosyć tanio i generalnie na, na tle innych producentów motocykli, w tym głównie japońskich, Honda bardzo się wyróżnia cenowo. Te motocykle są ewidentnie tańsze. Zastanawiam się, gdzie szukają oszczędności. Mam nadzieję, że w miejscach, na których oni mogą oszczędzić, a nie w miejscach, na których oszczędzają na kupującym. Czas pokaże. Dajcie znać w komentarzach, czy któryś z tych motocykli wam pasuje, na którym byście się widzieli na przykład, albo który macie zamiar kupić. Przechodzimy do kategorii drogich motocykli, czyli motocykli premium. I zaczynamy od Harley'a, no bo jeżeli rozmawiamy o motocyklach klasycznych, które można kupić w dwudziestym pierwszym wieku, to naprawdę mamy e, głównie dwóch amerykańskich producentów, którzy w zasadzie tylko takie motocykle mają w ofercie. Harley oprócz modelu Pan America ma w ofercie tylko motocykle tak zwane klasyczne, czyli chromy, raczej wyprostowana pozycja za kierownicą. E, więc Harley też w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, stawia na klasykę z modelami takimi jak Sportster S. Co prawda te Sportstery oczywiście mają już inne silniki, to nie jest Milwaukee osiem, natomiast no to jest zarzut według wielu, natomiast dalej jest to klasyczny motocykl, więc zupełnie spokojnie w tym, w tym zestawieniu dzisiejszym się może znaleźć. Mamy linię Sportster, mamy linię Softail, mamy linię Touring i te wszystkie motocykle idealnie pasują do kategorii Modern Classic, czy też do motocykli klasycznych. No i ponieważ jest to kategoria premium, to spodziewajmy się premium wyposażenia i premium cen, no i legendarnej stylistyki i przede wszystkim legendarnej marki. Ten napis legendarny jest. Za to też się dopłaca, bo ceny zaczynają się od siedemdziesięciu tysięcy złotych za nowy motocykl i sięgają znacznie wyżej. Generalnie górnej granicy nie ma. Widziałem modele C V O za dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy złotych, także to jest marka premium finansowo zdecydowanie. Największa konkurencja Harley'a, pochodząca również ze Stanów, to oczywiście marka Indian i motocykle Indian z wyjątkiem modelu F T R Łączą amerykański styl z nowoczesnymi technologiami i uwaga, one są produkowane w polskiej fabryce w Opolu. Przynajmniej te, które idą na europejski rynek. Model Scout, Chief, Roadmaster, no i ceny zaczynające się podobnie jak u Harley'a od siedemdziesięciu tysięcy złotych mniej więcej. Niektóre modele są trochę tańsze. Na najwyższe modele no to jest już grubo powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Segment premium, no co ja mam zrobić? No i trzeci producent segmentu premium, który oferuje nam motocykle, które wyglądają jak klasyczne, to jest B M W i mamy model B M W R dwanaście, czyli bokser o pojemności tysiąc sto siedemdziesiąt centymetrów, sto dziewięć koni, idealny na krótkie trasy, wypady miejskie, dojazdy po mieście. I przejażdżkę tym motocyklem możecie znaleźć na tym kanale, bo miałem R dwanaście w swoich rękach. Rzeczywiście jest to ciekawy sprzęt, akurat w wersji dziewięć T, który, którą jeździłem, nie jest on zbyt klasyczny. Natomiast ta platforma R dwanaście posłużyła B M W do zbudowania wielu takich neoklasycznych motocykli, więc któryś z tych modeli może się Wam spodobać. O, zachęcam do obejrzenia strony internetowej B M W Motorrad i do pobawienia się konfiguratorem. Pojawiło się parę fajnych propozycji. Mamy R dwanaście w wersji Cafe Racer, jest R dwanaście w takiej ciekawej wersji inspirowanej latami osiemdziesiątymi, która się nazywa G łamane na S. To jest jakiś taki turystyczno, nie wiem co, trochę podwyższony motocykl. Jest też Scrambler, też zbudowany na platformie R dwanaście, więc jeżeli szukacie czegoś w tym budżecie, no to i, i w segmencie premium, to B M W R dwanaście zdecydowanie jest czymś, na co warto spojrzeć, jeżeli lubicie bardziej agresywną jazdę, bo tego nie da się ukryć, ten motocykl jednak dosyć mocno zachęca do szybkiej jazdy. Polecam Wam film na tym kanale, bo, bo ja tam też o tym opowiadam i to jadąc na tym motocyklu, więc e, opowiadam swoje też pierwsze wrażenie z jazdy nim. I ono właśnie takie było, że ten motocykl zachęca do szybkiej jazdy. I drugi klasyczny motocykl, który B M W ma w swojej ofercie, to jest B M W R osiemnaście. Tam mamy potężny silnik boksera o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra. On generuje co prawda dziewięćdziesiąt jeden koni, natomiast on to jest lokomotywa po prostu. Zapewnia majestatyczne osiągi, komfort na długich trasach. No i teraz ceny. R dwanaście to jest od sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych, R osiemnaście startuje od stu jeden, ale tutaj, tak jak w przypadku Harley'a, nie ma górnej granicy, dlatego że wersja Transcontinental bodajże kosztuje chyba sto sześćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt tysięcy, a jak się dobrze pobawicie konfiguratorem, to dwie stówy przebijecie na luzie. Tylko że R osiemnaście to jest motocykl, który jest klasyczny, jest do bardzo specyficznego klienta i bardzo słabo się sprzedaje na zachodzie i bardzo szybko traci na wartości. To warto też wiedzieć, jeżeli zastanawiacie się nad zakupem takiego motocykla. R osiemnaście świetnie jeździ, był na tym kanale również z nią materiał i ja tym motocyklem jeździłem dosyć długo. Odsyłam Was również do tego filmu.
Zobaczcie, może to jest coś dla Was. Bardzo bogato wyposażony, bardzo fajnie jeździ, bardzo łagodnie jeździ, wybacza bardzo dużo błędów, bardzo pomaga motocykliście w wielu sytuacjach, tam jest bardzo dużo systemów, natomiast tak jak mówię, no wiąże się to z pewnym ryzykiem, że jeżeli nie zmieni się sytuacja rynkowa, to raczej stracicie na nim na wartości przy odsprzedaży więcej niż na innych motocyklach. Ich jest po prostu mało, one w Stanach się nie przyjęły, bo w Stanach no to ma to B M W, no my mamy Harley'a, co prawda Harley i poszedł w złą stronę, ale jest nasz, to my będziemy kupować Harley'a. To jest bardzo specyficzny rynek. Taki zamknięty na nowości po prostu. I to jest ciekawe, bo w Stanach B M W w ogóle uchodzi za markę premium. Posiadanie B M ki to jest wow. No a ta R osiemnaście jakoś właśnie, no nie idzie, no nie idzie. Dajcie znać, jeżeli czegoś Wam zabrakło na tej liście. Zapraszam do sekcji komentarze i dajcie znać, czy któryś z tych motocykli przykuł Waszą uwagę. Jestem bardzo ciekaw, a może ktoś z Was któryś z tych motocykli posiada i twierdzi, że ja się mylę, mówiąc tutaj to, co mówię, to również odsyłam do komentarzy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i zapraszam na kolejny materiał już niedługo. Dwa razy w tygodniu na tym kanale filmy się pojawiają. Raz są gadane, takie jak ten. Staram się jednak, żeby jak najwięcej filmów było związanych stricte z jazdą na motocyklach i takie filmy w przygotowaniu również cały czas mam. O! Dobrego wieczoru, dobrego dnia, nie wiem, o której to oglądasz, człowieku man.